Marcos dorastał z wilkami. Pełen tęsknoty przypomina sobie, kiedy mając 7 lat przyłączył się do ich stada w odległej dolinie gór Sierra Morena.
Y resulta que me quedé dormido, vino la loba, ¡buf!
Zobaczyłem kilka małych wilków i zacząłem się z nimi bawić. Podążyłem za nimi do jaskini i tam zasnąłem.
Y se quedó así enfocándome con los ojos.
Potem przyszła wilczyca i zmierzyła mnie wzrokiem, a ja wcisnąłem się w kąt skały.
Y yo me arrinconé allí contra la roca. Vino y me empezó a lamberme.
Ona podeszła, zaczęła mnie lizać i od tego momentu należałem już do nich.
Y ya uno más de la aldea.
Dziś Marcos ma 66 lat i mieszka w Rante, w małej miejscowości w hiszpańskiej Galicji. Z trudem nauczył się mówić. Do życia w cywilizacji wciąż się nie przyzwyczaił, choć jak przyznaje, jest dużo wygodniejsze.
Aquí es muy fácil coger un mechero y hacer fuego en vez de con dos piedras, ¿no?
Tutaj wszystko jest proste. Ogień rozpala się przy użyciu zapalniczki, a nie kamieni. Tak jest ze wszystkim.
Y como eso te quiero decir todo, no sé.
Ale za to pod gołym niebem możesz robić co chcesz. Nie musisz nosić ubrań.
Lo que pasa es que allí está más a gusto porque no lleva ropa y aquí todo el mundo, ay, que si ese pantalón está, que si ese zapato no va con ese pantalón, que si esa camisa está, ¿no?
Tu z kolei słyszę, popatrz jak wyglądają te spodnie, buty do nich nie pasują. A ta koszula? Ludzie nie dają ci spokoju. Marcos, nietypowy odludek, nie chce dostosować się do obowiązujących norm. Dla ludzi na początku był dzikusem opowiadającym głupie historie.
La verdad, me costaba creer todas esas historias, pero bueno, con el tiempo, <laughs> aún hoy hay cosas que me cuesta creer.
Chętnie bym uwierzył w to, co opowiada, ale niektóre rzeczy trudno sobie wyobrazić.
Al principio no lo creía, pero después echaron la película de él.
Na początku w ogóle mu nie wierzyłam, ale potem powstał film opowiadający o jego życiu.
Hizo una película y echaron la vida de él.
Na podstawie życia Markusa nakręcono film. Macocha go biła, a ojciec nie potrafił zapewnić wyżywienia. Rodzice postanowili więc wyrzec się dziecka i oddali go na wychowanie pasterzowi, który krótko po tym zmarł. Marcos został sam. Polował z wilkami do czasu, kiedy skończył 19 lat. Wtedy znalazła go policja. Będąc zmuszonym do życia w cywilizacji, zamieszkał w jednym z klasztorów w Madrycie, ale nawet siostry zakonne nie potrafiły w pełni przystosować człowieka lasu do życia w społeczeństwie. Wychowany przez wilki mężczyzna pozostał więc odludkiem o niewiarygodnej przeszłości. Film w reżyserii Gerardo Olivaresa ma udowodnić, że Marcos mówi prawdę. W końcówce filmu bohater pojawia się osobiście. Po tym filmie atmosfera wokół Marcosa poprawiła się.
Lo han cambiado porque resulta que mucha gente me sacaba del bar, me decía, oye, ven, toma, mira, oye, perdóname.
Ludzie tutaj w miasteczku zmienili się. Wielu wzięło mnie na stronę, by mnie przeprosić. Ja na to mówię, za co mnie przepraszacie?
Y digo, oye, de que me tienes que perdonar, no me has hecho tú nada.
Przecież nic mi nie zrobiliście. Wtedy odpowiadają, wzięliśmy cię za kogoś, kim nie jesteś.
Dice, sí, hombre, perdóname, porque yo te tenía por lo que no era y tal y cual, perdona.
Wybacz nam. Te reakcje zadziałały na niego pozytywnie, ale wciąż woli dziką naturę niż cywilizację.
Sí, mi amor.
No eres nadie.
Z ludźmi to jest tak.
Y no tienes para comer ni para nada.
Jeśli nie masz pieniędzy, jesteś nikim. Nie masz co jeść, nie masz nic.
Pero allí te la tienes que buscar por ti mismo. Si quieres pescado, lo pescas en el río.
A tu na wolności możesz sobie sam poszukać jedzenia.
Si quieres carne, yo lo tenía muy fácil porque yo pegaba un aullido y venían los lobos y hacíamos la cacería y entonces no, yo le quitaba la piel al bicho.
Jeśli chcesz zjeść rybę, to łowisz ją w rzece. Jeśli chcesz mięso, to było proste. Po prostu skamlałem, wtedy przychodziły wilki i szliśmy na polowanie. Futro ofiary było dla mnie. Jednym z niewielu ludzi wspierających Marcosa jest Manuel. Akceptuje go takim, jaki jest.
Va bien, todo bien.
Bien, bien. Ya sigue teniendo
Menos lo de la luva.
Muszę przyznać, że ten Marcos nie przywykł jeszcze całkowicie do życia tutaj.
rasgos que no son los habituales. Tiene momentos buenísimos, pero también tiene momentos distintos total.
Momentami jest naprawdę w dobrej formie, ale czasami zachowuje się inaczej. Dziwnie.
Momento que muere.
Gryzę wtedy. Marcos całe swoje życie musiał dawać sobie radę sam, będąc wśród ludzi, nie czuje się u siebie. Żyje samotnie, a jego prawdziwym domem jest dzika natura.